Ten film został stworzony na podstawie książki Cudowny chłopak.
Ty to narysowałaś? Bardzo ładnie. Tak, to ja. Cieszę się, że ci się to podoba. Lubię rysować, to mnie uspokaja, odpręża. Mogę usiąść? Tak, jasne, ale że tak koło mnie? Tak. Nauczysz mnie? Pewnie. Patrz.
Zaczęłam rozumieć, że to, co mnie wyróżnia, nie czyni mnie gorszą od innych. Wszyscy mamy coś, co nas czyni wyjątkowymi i jedynymi, niepowtarzalnymi.
Pamiętaj, jesteśmy ludźmi. Każdy z nas jest inny, nie ma takich samych. Jesteśmy wyjątkowi i niepowtarzalni. Jesteśmy jedynym egzemplarzem na całym świecie i nie powinniśmy patrzeć na kogoś i mówić: o, ta jest ładna, o, ta jest chuda. Pamiętaj, jesteś cudowną i piękną osobą. Wygląd nie definiuje nas jako osoby. To nasze zachowanie i to, czy jesteśmy dobrymi czy złymi ludźmi. Czy komuś pomożemy, czy nie. Pamiętaj o tym i nigdy nie porównuj się do innych.